No i jaki jest kolejny etap? Albo jeden przynajmniej z etapów, bo teraz wchodzimy w takie, można powiedzieć, mocne rozwidlenie, że może się zdarzyć ten krok, ten krok, ten krok, lub może te dwa. I to, co dalej opisuje Campbell, to jest tak zwane spotkanie z boginią. Czyli ten bohater po tych wszystkich próbach, po tych wszystkich właśnie wyzwaniach, smokach, które pokonał, dociera do pewnego rodzaju, może absolutu. Jeden z tych rodzajów, który on tu opisuje Campbell w spotkaniu z boginią, jest właśnie ta bogini życia, ale ta bogini życia i śmierci, czyli ten cykl, ta rodzicielka i niszczycielka,
Zazwyczaj ta, która jest wszystkim.
ta, która jest wszystkim, matka, po prostu stworzycielka świata, matka wszystkiego, wszechmatka, która jest oczywiście też ucieleśnieniem wszelkiego rodzaju piękna i tych pragnień, czyli to jest to, on właśnie to jest takie pewnego rodzaju mityczne małżeństwo z tą królową boginią świata. Na jakimś tronie, który jest na przykład łożem rzeczywiście, że to jest, bo to jest rodzaj świętego małżeństwa, że ta bogini stworzycielka i bogini, która też zabija, bo to cykl życia jest w niej zawarty, przyjmuje i uznaje go.
Aczkolwiek to też jest ciekawe, bo to małżeństwo nie musi wcale być skonsumowane, tylko jest to małżeństwo symboliczne, tak.
No, symboliczne. Tak, to jest
Aczkolwiek w legendach zdarzały się konsumacje, więc można i tak, i tak to odczytywać.
tak. Często właśnie jest to, że ten przybytek tej bogini, to na przykład tam rosną drzewa życia, jakiś złoty piasek, że to jest ta świątynia stworzenia, która też właśnie utożsamia ten cykl życia.
Teraz warto tutaj zauważyć, że to przybycie, jeżeli bohater przybywa po coś konkretnie, to jest opcja, bo może to dostać, może to zdobyć, albo może to zabrać.
Ogólnie w mitologii często kobieta to przedstawia całość tego, co można poznać. Przynajmniej tak właśnie mówi Campbell, że bohater jest tym, co poznaje, bo on wszedł do tej krainy. A właśnie na końcu jest ta kobieta, czyli ta pełnia poznania. To spotkanie z boginią Campbell też przedstawia jako taki ostateczny sprawdzian bohatera, czy on potrafi zdobyć dar miłości. Miłości, ale też i miłosierdzia, które właśnie jest traktowane jako taki element wieczności, czyli ten, bo to miłosierdzie jest czymś, co potem nie przemija. Ta miłość tej bogini jest czymś, co jest po prostu dane i to małżeństwo jest jakby już traktowane jako takie wieczne, że ty już zjednoczyłeś się z tą boginią i cię już nic nie rozłączy z nią. W pewnym rodzaju przynajmniej myślenia.
Zastanawiam się właśnie nad takimi przykładami filmowymi, czy też z mitologii, gdzie to byłoby istotne, gdzie to by się zawierało. Jedyna rzecz, która mi przyszła do głowy, to Gandalf, który spadł w ciemność, a później się narodził na samej górze, ale nie wiem, czy to pasuje.
Balrog nie jest zbyt dobrą kochanką <laughs> chyba, albo boginią.
Nie, ale to jest tam życie i śmierć, pewna alegoria, to nie musi, poprzez symbole.
Ja myślę, że
Nie, wydaje mi się, że to nie musi być bezpośrednio kobieta i bezpośrednio postać.
jak najbardziej, ale myślę, że jeżeli mówimy o Władcy Pierścieni, to bliżej tego byłoby spotkanie Drużyny Pierścienia z Galadrielą.
Gdzie na przykład przy spotkaniu z Frodo pokazuje ona tą swoją mroczną stronę, że jest faktycznie panią wszystkiego, boginią życia i śmierci i daje drużynie dary na dalszą drogę.
Tak, swoją łaskę, dary.
Zgodzę się, chociaż z drugiej strony trochę ona też pasuje mi do tej przewodniczki.
Tak, to też pasuje do tej przewodniczki. Natomiast myślę tutaj konkretnie o tej właśnie scenie zarówno w książce czy w filmie, gdzie właśnie Frodo sam zagląda do tego zwierciadła, żeby zobaczyć przyszłość. No i wtedy jakby ona pokazuje się jako Galadriela z tych stron zarówno jako ta pani światła, jak i ta pani mroku.
No, czasami Campbell
<laughs> Ale właśnie o to chodzi, że jeżeli mówimy o Campbellu i mówimy o tych elementach, one mogą być użyte naprawdę w różnej kombinacji.
w różnej kombinacji, tak.
A jeszcze chciałem dodać jedną rzecz, bo ty, Marku, wspomniałeś o tym miłosierdziu, którym jest obdarzany bohater i zazwyczaj on to miłosierdzie zawiera ze sobą i on to miłosierdzie czuje do całego świata. Teoretycznie ma on wyjść, żeby też nauczać ludzi, żeby i tych zwykłych ludzi też tym miłosierdziem obdarzyć, które on sam czuje.
Ogólnie Campbell też mówi to, że ogólnie w każdej kobiecie jest ta cząstka bogini i na przykład
W każdej kobiecie bogini 2/3.
<laughs> bogini na przykład manifestowana w księżniczkach, które są, prawda, tymi, na przykład śpiąca królewna w bajce, tak, czy tam królewna Śnieżka, czyli że ten książę, ten bohater dociera do właśnie pewnego rodzaju ucieleśnienia tej bogini w większym lub mniejszym stopniu, tak? To jest ten rodzaj. I ta miłość, która on otrzymuje, jest tą miłością budującą, która ciągnie jego życie dalej i nadaje mu wartość. Ale tak jak tutaj słusznie, Arturze, wspomniałeś, to jest jeden z kolejnych kroków, bo albo może być naraz, czyli to jest ta apoteoza, która właśnie występuje, że on otrzymuje pewnego rodzaju właśnie taką ascendencję, większe zrozumienie, czyli zrozumienie, że ta miłość jest tak ważna i on potem chce się podzielić, on właśnie może otrzymać przez to pewnego rodzaju dobrodziejstwo, ale to będzie może za chwilę przejdziemy.
Mhm. Tak, bo to z oświeceniem, a może spotkać jeszcze jedną rzecz, bo mówiliśmy o matce, a co o ojcu?
Tak, ale jeszcze Campbell wrzuca jeszcze zanim tutaj właśnie tak przewrotnie nieco taki element jak kobieta jako kusicielka. Przytacza po rozdziale z boginią, żeby pokazać jeszcze pewien rodzaj ostatecznej próby w postaci kobieta jako kusicielka, czyli to ostateczna żądza, czyli ostateczne spotkanie się z tym naszym, tym, do czego najbardziej id prowadzi. Czyli to, czego my najbardziej pragniemy, i to manifestuje się gdzieś i my się z tym mierzymy. Czy jesteśmy w stanie oprzeć się największej pokusie.
Taki film z kina obecnego to jest Beowulf, który mi się z tym dosyć mocno kojarzy, że właśnie wszyscy, którzy się nie oparli, kończyli tragicznie.
Ale tak samo można powiedzieć w świadomości dzisiejszej w bardzo wielu światach fantasy postać sukuba, sukubicy czy inkuba przedstawia to samo, czyli tą żądzę, tą pułapkę na kogoś, kto nie potrafi powstrzymać swoich chuci.
Tak.
Co też jest ciekawe, jeśli mówimy o postaci kusicielce, na przykład to jest nawet można powiedzieć krok dalej niż kusicielka, bo w podróży na zachód demony chcą albo głównego bohatera pożreć, albo demonice chcą mieć go w swoim łożu i próbują go przechytrzyć, albo próbują go porwać i siłą do łożnicy zaciągnąć.
Zaciągnąć.
I dlatego ma swoich towarzyszy, którzy mu pomagają, ale on sam musi się przede wszystkim oprzeć temu, by doznać tego oświecenia.
Tak, właśnie Campbell ogólnie w tym rozdziale wspomina o tym, że ludzie, bo ten bohater też chce tak trochę wybielić te swoje wewnętrzne pragnienia i powiedzieć, że to może nie jest aż tak złe, że te powody na przykład nienawiści, które on ma w sobie, to są powody zewnętrzne, w zasadzie, że ta osoba zasługuje na nienawiść, albo ona spowodowała we mnie nienawiść. To nie jest tak, że ja jestem zły, bo nienawidzę, tylko że on to we mnie wepchnął, spowodował. Tak samo, że to nie jest tak źle, że ja pożądam, może to jest dobrze, to po prostu ona tak spowodowała to we mnie, takie pożądanie. To wina jest zewnętrzna, nie do końca wewnętrzna.
Czyli takie trochę kuzyn tego, co mówiłeś o Jonaszu i tego, że on nie chciał zbawienia Niniwy, dlatego że no, to byli jego wrogowie.
Tak. Tak.
I że jakby lepiej, żeby ich spotkała surowa kara i to jest ich wina, a nie to, że on nie chce ich nauczać i nawracać.
Tak, ale swoją drogą nie tylko taka pokusa może kobieca, ale na przykład Władca Pierścieni. Kiedy pierścień zaczyna naprawdę działać na Frodo, to jest przecież bardzo wielka pokusa.
Tak. Tak, bo ta kobieta jako kusicielka jest tylko metaforą olbrzymiej pokusy, pokusy władzy, jeżeli chodzi o pierścień władzy, czy coś, co, bo to nie jest tak, że Frodo w pewien sposób te żądze władzy, które się pojawiły, to one zostały wyzwolone z niego i tak zmaksymalizowane. Czyli ożywiły się w nim to, co jest w nim najmroczniejsze, co wzbudza największą żądzę.
Tak, pokusa może przyjąć różne kształty. Na przykład może przyjąć kształt rządzenia wspólnie galaktyką jako ojciec i syn.
Na przykład taki rodzaj pokusy. Albo na przykład, moim zdaniem, bardzo dobrze jest to w buddyzmie, czyli książę Siddhartha, czyli Buddha późniejszy, kiedy on doszedł do tego swojego wnętrza brzucha, przeszedł te wszystkie próby i dotarł do tej najcięższej próby, tej ostatecznej próby, to właśnie idealnie to pokazuje, jak on pod tym drzewem medytował i tam pojawił się Mara, demon, pan iluzji, ogólnie pan takiego zła, i on wysyłał na niego całą armię, żeby go zniszczyć, ten pan nienawiści. I wysyłał swoje córki, jakąś pożądliwość, jakieś tam, no, związane z wdziękami takiego rodzaju właśnie rodzaju takich pożądliwości. I Siddhartha medytował cały czas, nie dał się, oparł się całej armii i wszystkim pożądliwościom. To był właśnie taki przykład ascendencji poprzez wyparcie tych wszystkich, pokonanie swojego id w całości.
Ja to jeszcze powiem tematycznie, bo w bardzo wielu dziełach, czy też nawet światach fantasy, kiedy mówimy o tym przejściu przez granicę życia i śmierci, ten nowy świat, to bardzo często taką Pokusę może stanowić przywrócenie zmarłych do życia. Czyli taka standardowa, typowa opowieść o nekromancji, jako tej pokusy powrotu do życia. Bardzo często zaczyna się od tego, że jest to coś dobrego, nie? Że chcemy zbawić świat w ten sposób, ale to może przyjąć mroczniejszą postać, a na dodatek bardzo często jest też okupione jakiegoś rodzaju poświęceniem czy ceną, której nie byliśmy wcześniej w stanie dowiedzieć. Na przykład musimy coś stracić, jak chociażby w Full Metal Alchemist anime, gdzie trzeba było poświęcić część swojego ciała przy takiej próbie. Albo na przykład w kwestii nekromancji, gdzie bardzo często postać, która wraca, nie jest sobą, jest tylko na przykład pustą częścią siebie, taki chociażby Frankenstein, jego potwór.
Właśnie o Frankensteinie też myślałem.
No.
Tak, tak. No, mi się akurat tutaj skojarzyło, ponieważ to drzewo, pod którym medytował Siddhartha, to nazywało się Bodhi. A Bodhi kojarzy mi się z taką Wrót Baldura i tam pojawia się tak właśnie postać Irenikusa, który odrzuca dla łaknienia potęgi, dla tej właśnie jego ostatecznej pożądliwości całe społeczeństwo, wszystko co zbudował, miał olbrzymi szacunek, miał praktycznie miłość królowej, miał wszystko co mógł osiągnąć jako śmiertelnik, ale ta jego pożądliwość popchnęła go do niewybaczalnego grzechu, do czegoś więcej, co nie powinien nigdy sięgać.
No, bardzo często jest to też przestroga przed wyjściem poza swój stan, że wiadomo, to co jest królewskie, szlacheckie, to nie jest coś dla zwykłych ludzi, że sięganie po to jest zabronione. Ale to wciąż kusi.
Tak, to wciąż kusi. Ale teraz może przejdźmy do tego, co wcześniej wspomniałeś, Arturze, czyli kolejnego kroku, czyli pojednania z ojcem albo otchłania. Ja wolę najpierw tę wersję otchłani niż ojca. Mówimy tak, że to może być układanka, czyli może być to małżeństwo z boginią, może być to pojednanie z otchłanią, albo ta ascendencja. Ale właśnie pomówmy o tej pojednaniu.
Aczkolwiek nic nie stoi na przeszkodzie, żeby się przeplatały, tak.
Były jedno i drugie. Tak, jedno i drugie. Dokładnie. O co chodzi z tym pojednaniem ojcem? Ten męski pierwiastek, który dociera ten u kresu swojej podróży bohater.
To jest ciekawe, bo ja trochę na to patrzę jak na to małżeństwo z boginią, tylko od drugiej strony, bo to jakby przyjście do bogini, gdzie patrzy się na nią jako wszystko, jako tą rodzicielkę i zrozumienie, że jest ona wszystkim, jest ona też zniszczeniem, jest ona też tymi wszystkimi rzeczami, można powiedzieć, negatywnymi, że jest wszystkim.
Tak. Mhm.
A pojednanie z ojcem działa trochę w drugą stronę, gdzie przybywamy do figury, która obrazuje właśnie to niszczenie, ten gniew i okazuje się, że jest ona również wszystkim, jest też również tym rodzeniem, tym życiem i tak dalej.
Tak. Więc jeżeli chodzi o to pojednanie z ojcem, z otchłanią właśnie lubię to sformułowanie ze względu na to, że ta Campbell mówi o tym, że to jest taka walka z takim dwugłową bestią. Jedną głową to jest to superego, które zostało wykreowane, a drugie to jest wyparte id, czyli ten grzech. Grzech i Bóg. I on walczy z oboma. Dlaczego? Tutaj może zacytuję Campbella, dlaczego właśnie pokonujemy to superego. Ktoś powiedziałby, no dobra, walczymy z tym grzechem, to jest normalna sprawa. Dlaczego walczymy z tym superego? Właśnie w wizji Boga, najwyższy autorytet.
No i Campbell pisze tak, że problem bohatera zdążającego na spotkanie z ojcem polega na otwarciu duszy poza granice przerażenia na tyle szeroko, by dojrzał on do zrozumienia, że porażające, szalone tragedie tego ogromnego i bezwzględnego wszechświata są całkowicie usprawiedliwione wobec majestatu bytu. Bohater przekracza życie z jego osobliwą zaćmą, uniemożliwiając dostrzeżenie tego, co najistotniejsze i na chwilę wznosi się tak wysoko, że może przelotnie ujrzeć źródło wszystkiego. Widzi twarz ojca, rozumie i obaj są pogodzeni. Ja jak czytałem to, miałem początkowo problemy, żeby mniej więcej zrozumieć, o co chodzi, ale moje zrozumienie jest takie. Dlaczego walczymy z superego? Dlatego, że widzimy Boga, który dopuszcza zło. Czyli żyliśmy w tym zwykłym świecie, no widzieliśmy cierpienie, umierające dzieci, pożary, może właśnie ta nasza rodzina zginęła i dlatego wyruszyliśmy w tą podróż. Docieramy do majestatu bytu, do tego najwyższego Boga. I
I rozumiemy, że to wszystko miało sens.
to miało sens, dokładnie, że to jest uzasadnione, że to jest najlepiej jak może być w pewnym rodzaju, że na przykład, no nie wiem, może być jakiś rodzaj mitologicznego tłumaczenia, że wolna wola jest tak ważna, że musi być dopuszczone zło, albo że bez dobra nie ma zła, albo na przykład, że jest równowaga dobra i zła i ten Bóg robi wszystko, co może, żeby to dobro było, no ale jest jeszcze jakaś druga siła zła, która to powoduje. Czyli rozbijamy taki rodzaj tego Boga, który nie dopuszcza zła, ponieważ dochodzimy do Boga, rozumiemy, że zło jest w świecie, buntujemy się trochę, no Boże, dlaczego to zło jest w świecie? Widząc twarz Ojca, on rozumie i dochodzi do zjednoczenia, że zło jest uzasadnione. Akceptuję to i żyję w tym harmonii, a nie jestem wiecznym buntownikiem. Bo teraz doszedłem dalej, już nie mogę iść dalej i swoje wyrzuty komuś czynić. Doszedłem do najdalszego punktu i albo po prostu będę wiecznym buntownikiem w tym punkcie, albo przyjmę to zrozumienie, że to jest tak, jak musi być.
Tak, bo żeby to na przykład sprowadzić na trochę niższy poziom, taki bardziej wzięty z życia, jako dziecko nienawidzimy ojca w momencie, w którym nas karci. Ale kiedy dorastamy, zaczynamy rozumieć, dlaczego to robił. I że to miało sens, że to było niezbędne dla naszego wychowania, żebyśmy po prostu stali się przykładnym członkiem społeczeństwa. Ja to rozumiem w takiej formie, a jeszcze dlaczego na przykład w moim odczuciu jest to zupełnie przeciwstawne zaślubinami z małżeństwem z boginią, dlatego że kiedy wkraczamy do zaświatów, była mowa o tym, że musimy pokonać swoje ego, musimy je zniszczyć, rozbić.
Tak. Rozbić i narodzić się na nowo.
Tak. I tutaj mówimy, że w spotkaniu z ojcem musimy z kolei dokonać tego samego superego.
I z id jednocześnie. Dwugłowy smok.
Tak, natomiast właśnie, ale wydaje mi się, że superego jest tutaj ważniejsze, natomiast Jeśli chodzi o boginię, to patrzę to w drugiej stronie, bo małżeństwo z boginią nie może być oparte na lubieżności, więc tam musimy walczyć głównie ze swoim id.
Ważniejsze. Tak. Zgodzę się z Całkowicie. Mhm.
I dlatego właśnie jest chociażby ta kusicielka.
Tak.
I dlatego właśnie to małżeństwo, ta kobieta jest tą czystością i wtedy też możemy pohamować te swoje żądze, te swoje popędy. I dlatego właśnie uważam, że jest to bardzo interesująco zrobione, bo można przedstawić jedno, można przedstawić drugie, ale da się przedstawić oba, jako na przykład właśnie to małżeństwo matkę i ojca, króla i królową, panów stworzenia.
Da się przedstawić oba. Tak. Ja bym tu jeszcze dał taki przykład właśnie buddyjski, czyli z właśnie od Siddhartha, od Buddy, który na przykład dochodzi do pewnego rodzaju zrozumienia, że wiele, w cudzysłowie, zła dzieje się dlatego, że dajemy mu taką wagę, że możemy oczyścić umysł i pozbyć się tego zła, że rzeczywistość jest jaka jest, bo tutaj no, dochodzimy do tego ojca Boga, tak? No to ten Siddhartha, no on dochodzi do takiego ojca Boga, czyli do takiego pewnego zrozumienia rzeczywistości, tej ostatecznego zrozumienia rzeczywistości i zrozumienia tego, że każda jednostka żyjąca może wyzbyć się z tego zła, które niby nieuniknione, ale możesz doznać oświecenia. I możesz medytować, możesz uznać, że te wszystkie kwestie cierpienia, nienawiści, zazdrości są po prostu nieistotne. Jeżeli odbierzesz im wagę, doznasz oświecenia, wtedy zjednasz się właśnie z tym ojcem, bo ten ojciec jest wtedy taką wizją rzeczywistości, ponieważ no wiadomo, tam nie ma w buddyzmie Boga, przynajmniej w taki sposób, więc jest po prostu taka wizja rzeczywistości, która dopuszcza to zło, ale to z tego zła można się wyrwać. Po prostu, że to zło jest dlatego, że tak jest skonstruowana dusza, powiedzmy w cudzysłowie. Tak jest skonstruowane bytowanie i z tego bytowania możesz wyrwać się poprzez oczyszczenie, odrzucenie tego wszystkiego.
Tak, i wtedy, kiedy to zrozumiesz, możesz dostąpić apoteozy.
Dokładnie.
I tak, i jak właśnie opowiadałeś o Buddzie, jak to był ten kwiat lotosu, w którym jest klejnot, a w klejnocie jest kwiat lotosu.
Kolejny etap Campbella.
Ja jeszcze jedną rzecz bym tutaj powiedział do tej pokuty z ojcem. Mam pewien przykład z kinematografii, mam nadzieję, że udany. Harry Potter dowiaduje się, że część duszy Voldemorta jest wraz z nim, idzie tak naprawdę stawić czoło Voldemortowi, ale z zamiarem śmierci, żeby ten Horcrux został zniszczony. Koniec końców właśnie akceptując to zło, które ma się wydarzyć, akceptując śmierć, jednak wchodzi w te zaświaty i widzi tak naprawdę pewien rodzaj prawdy. Jak wygląda to zło w postaci Voldemorta, jaki on jest. Być może to jest trochę powiązane. Nie wiem, czy uważacie, że to jest dosyć trafiony przykład, bo nie mogłem znaleźć nic bliższego w swoim umyśle.
Ja myślę, że jest to ciekawe, dlatego że jeśli mówimy o przykładach kinematograficznych, to zauważyłem, że twórcy też mają z tym problem i zazwyczaj to się pojawia raczej w historiach, które mają tragiczne zakończenie, bo kiedy do takiego zrozumienia bohater dochodzi, zazwyczaj się z tym nie godzi.
Prometeusz nigdy nie godził się za swoją karę.
Dokładnie.
Tak samo Syzyf.
Tak, no a tutaj Chodzi o to, o pogodzenie się z tym, że taki świat jest. No i no oczywiście może być, że Harry Potter godzi się z losem, jaki rzeczywistość wyznaczyła i czyni to, co jest słuszne, aby świat był chociaż trochę lepszy.
Dla mnie, jeśli mówimy o przykładach raczej z życia, to może być ciekawe w przypadku recydywistów, przestępców, jak się z tego wyrwać, że z bycia przestępcą, z recydywy można się wyrwać w momencie, w którym dokonasz tego pojednania z ojcem, zrozumiesz to i jednocześnie weźmiesz odpowiedzialność za swoje własne czyny.
Tak, ja tylko wolałbym to nazwać to pojednanie z otchłanią. Też pisze Campbell, czyli pojednanie się ze złem, które istnieje we mnie, zrozumienie, że to zło istnieje. Możesz je wypierać, ale chodzi o to, żeby wiedzieć, że świat jest jaki jest i nie obwiniać tego o to świata zewnętrznego, tak, że to jest, ale to jest straszliwe, że tak jest jak jest.
Tak, i to jest też zawsze pierwszy krok w przypadku nałogów, że trzeba po prostu przyznać się przed sobą do tego, że ma się problem.
Tak, a to może być właśnie ciężkie przez potężne ego, które nie chce siebie uważać przed samym sobą za jakąś słabość, za coś gorszego, bo id właśnie no, chce unikać takich rzeczy.
Tak.
I chce ci zawsze mówić, żebyś był silny, żebyś brał.
Właściwie
I tutaj właśnie można to...
I nawet superego też.
Tak, i tutaj właśnie można to...
To się zgadzają.
Może trochę za bardzo filozoficznie do tego podchodzę, ale tutaj zawsze można przenieść ten monomit na postać zwykłego człowieka, chociażby człowieka, który jest w nałogu, gdzie na przykład jakby ten jego nałóg sprawia problemy, gdzie może pojawić się jakiś mentor, pomocnik, czyli chociażby rodzina czy przyjaciel, który mówi mu: weź się człowieku ogarnij.
Mhm.
Może właśnie nastąpić to przejście, czy to noc w areszcie, na wytrzeźwiałce, być może wizyta w szpitalu, jakieś tragiczne przeżycie. No i coś, co pozwoli temu człowiekowi, czy może jakaś tragedia, którą on komuś wyrządził i wtedy musi przyznać się przed sobą, że ma ten problem, musi zmierzyć się z tą otchłanią i zacząć proces leczenia, czyli odrodzić się.
wydaje mi się, że te przykłady nie są do końca trafione. Bardziej część z nich pasuje mi do bogini niż tego ojca. Na przykład nałóg, że nałóg jest tą pokusą, że sięgnij po kieliszek, sięgnij po ten alkohol. Natomiast właśnie odrzucenie tej pokusy jest tym zwycięstwem. Ale do ojca mam i inny tak naprawdę ciekawy przykład. Na przykład wyobraźmy sobie film wojenny czy jakieś zdarzenie wojenne, gdzie bohater musi wybaczyć innemu żołnierzowi, który na przykład zabił mu kompanów, albo zrozumieć, zaakceptować po prostu to zło, że to jest żołnierz, on ma swoje tak naprawdę rozkazy.
Rozkaz.
On walczy tak naprawdę za jakieś rzeczy, które też wierzy, że ja zaakceptowałem to zło jako to, które istnieje. Zaakceptowałem, że tam też są ludzie z tej drugiej strony. Na przykład to by mi pasowało do spotkania z ojcem.
O tak.
No tak, no faktycznie, racja.
To jest bardzo, na przykład, żeby, no tak, żeby rzeczywiście, czy tam w trzeciej Rzeszy na przykład względem armii nazistowskich, czy tam właśnie ruskich, potocznie zwanych, Żeby zaakceptować, że to są też ludzie, którzy są w pewien sposób zmanipulowani albo żyją w pewnej jakiejś rzeczywistości.
Mhm.
Nie zawsze jest to jakiś rodzaj ich winy, czasami jest, czasami nie jest, ale taki jest świat, bo tak jak Jung często mówi, że my też tacy moglibyśmy być.
Tak, trzeba. Tak, dokładnie, że trzeba zaakceptować, że to zło też jest gdzieś głęboko w nas.
Że siedzi w nas głęboko gdzieś ta Ereszkigal i jak za głęboko się tam wejdziemy i nie będziemy odpowiednio przygotowani, to nas pochłonie. I nie odrodzimy się i staniemy się właśnie złymi osobami. Także trzeba uważać na zło wewnętrzne. Nie tylko obwiniać właśnie innych o to zło, że ono przychodzi z zewnątrz, albo że nasze zło jest spowodowane działaniami innych. To bo to jest tak, ktoś mnie zdenerwował, ale to ty się denerwujesz. Nawet jeżeli na reakcje związane z działaniem drugiej osoby. Ale tak słusznie, czyli mamy tą też tą apoteozę, tą ascendencję. No i później pojawia się ostatni etap.
Jeszcze zanim od tego odejdziemy, tutaj warto powiedzieć, bo to jest też krok sam w sobie. Czyli nie musimy się zmierzyć z otchłanią, żeby tego dostąpić, nie musimy spotkać bogini, po prostu samo przejście, samo znalezienie się w tym nowym świecie sprawia, że my możemy zrozumieć, na przykład spojrzeć, jak ten świat wygląda i właśnie dostąpić tego oświecenia. Być świadkiem.
Neo w Matrixie.
Na przykład. On musiał zobaczyć, jak to wszystko wygląda, żeby mógł uwierzyć, żeby faktycznie stać się wybranym.
Tak. No on tam miał właśnie w tym momencie bycia wybrany tam małżeństwo z boginią, <laughs> powiedzmy. No cóż, tak, z trójcą, dokładnie.
Trójcą.
I pojawia się taki <laughs> element tej powieści Campbella, ostateczna nagroda, ostateczne dobrodziejstwo. To jest pewnego rodzaju też jeden z celi wyprawy. On nie musi być, może być, też jako jeden rodzaj tych ważnych wydarzeń.
Tak, to jest wtedy, gdy na przykład ten ktoś wyruszył po to, żeby coś znaleźć. Czyli na przykład bohater z dawnych legend, kiedy bandyci albo na przykład wrogi Bóg zabrał bydło jego wiosce, no to on musi zdobyć ten napój bogów, który uczyni z niego wojownika, żeby móc je odzyskać. No i wyrusza.
No to tak coś mocne tutaj środki podżycia na bandytów. <laughs> Na bandytów można sobie łatwiej poradzić niż boska moc.
No tak, ale tutaj mówimy o mitach, tak, żeby ten człowiek mógł się stać wojownikiem, mógł się stać jakby wcieleniem Boga wojny, Boga piorunów na ziemi, wypić ten eliksir i móc faktycznie zejść z powrotem na ziemię po przejściu tej metamorfozy, no i dokonać to, czego chciał. Albo można inne rzeczy, na przykład ktoś, kto chciał zdobyć na przykład jakiś owoc życia wiecznego, młodość, o.
No święty Graal na przykład, Złote Runo, jakieś
Albo wyprowadzić bliską osobę dokładnie.
z krainy śmierci.
Tak, ale może to być też nagroda na przykład pokój, że wojna została wygrana, zło zostało pokonane. Teraz mamy pokój. Czyli to też jest pewien rodzaj nagrody.
Tak na przykład można wyzwolić, uwolnić kogoś, kto był przyczyną naszych nieszczęść. Na przykład jeżeli była susza, to być może wróciły deszcze, bo uwolniliśmy Boga, który za te deszcze odpowiadał.
Tak.
Albo wynieśliśmy na przykład czarę nieskończonej wody.
Tak, ale można też bardziej ziemsko do tego podejść, że ostateczną nagrodą dla kogoś, kto walczy z nałogiem, może być właśnie wyjście z tego nałogu. Właśnie ostateczna nagroda tej drogi.
Jakiś rodzaj właśnie takiej ostatecznej nagrody, ale pamiętajmy, że ta ostateczna nagroda może być pozyskana również wbrew tym siłom, wbrew siłom tego świata magicznego, który poruszyliśmy, czyli Prometeusz wykrada ogień, czy tam wykradamy to złote runo,
Tak. Tak. Tak, może zostać wykradziona podstępem, albo ktoś może przyjść, po prostu przyłożyć pałką strażnikowi, zabrać i uciec. No i no cóż, wtedy może być nie tak prosto, żeby z tym wyjść.
żeby z tym wyjść, dokładnie.
Ja tutaj powiedziałbym, że nie ma tego kroku tutaj, ale właśnie w tym momencie przydałby się krok ostateczna kara, która występuje w wielu miejscach w mitach czy opowieściach, że właśnie mimo tego, że ktoś zdobywa, przechodzi te wszystkie kroki, zdobywa tą ostateczną nagrodę i uwalnia powiedzmy swój lud, albo obdarowuje ich ogniem, to sam ponosi karę, czy jest tym osobą poświęconą.
No nie no, Prometeusz tak podniósł, mi się wydaje, że...
Tak, ale chodzi mi o to, że tak, Campbell tego nie daje, ale właśnie to by było całkiem pasujące.
Ale Campbell nie daje takiej wersji.
Przecież Jezus tak samo podniósł, uwolnił wszystkich, jednak sam się poświęcił. Tak, to też jest jakaś opowieść.
Ale pytanie, właśnie pytanie, czy jest to traktowane jako kara, czy bardziej traktowane jest to jako poświęcenie, jakie bohater ponosi za tą nagrodę.
Ale to poświęcenie bardziej niż kara wtedy.
Nieważne, czy się z tym zgadza, czy nie.
Tak, ale właśnie macie rację, ostateczne poświęcenie lepiej brzmiało, ale właśnie Campbell nie zawiera czegoś takiego.
Tak.
Ale mówi o Prometeuszu, czy mówi o Jezusie, więc on po prostu mówi na zasadzie odrodzenia też, albo to dobrodziejstwo.
Tak. Tak, że to jest kwestia odrodzenia, co to też jest ciekawe, biorąc pod uwagę, że ta kara Prometeusza jest również powiązana z odrodzeniem, biorąc pod uwagę, że ta wątroba mu się cały czas regeneruje. Więc jakby jest tam gdzieś ten pierwiastek, ten element odrodzenia zawarty. Tylko chyba nie w taki sposób, jaki by tego chciał Prometeusz.
Wydaje mi się, że ta historia jest po prostu bardzo praktyczna, ten po prostu sęp czy orzeł musiał coś jeść.
Sęp symbolizował alkoholizm, a tutaj odnawianie symbolizowało, że masz wieczną wątrobę. Możesz pić ile chcesz i nie będziesz miał marskości wątroby.
No cóż, ja jestem pewien, że Prometeusz był zadowolony, kiedy dał ludziom ogień, no bo tego chciał zrobić. Natomiast kiedy został ukarany, to wtedy się zasępił.
Albo ktoś go zastąpił.